Wyszedł już nowy numer magazynu LEGO Star Wars z Mandalorianinem, z figurką Mandalorianina. I ja chcę zacząć od takiej anegdoty, a bardziej mojej myśli, bo byłem w sklepie, kupowałem sobie tą rzecz, no i klasyka polskiego sklepu, pani nie miała wydać mi grosika. I tak zacząłem się zastanawiać, czy myślicie, że jest tak, że jak później ta pani, która nie wydała grosika, spotkała drugą panią z tego sklepu i spotykają się na zapleczu i tak sobie rozmawiają, nie, że hej, nie wydałam przed chwilą znowu grosika, a druga, this is the way. No i nie wiem, czy tak jest, ale sami przyznacie, że duża szansa, że może tak być. Że jest jakiś niepisany kodeks, niepisana gildia kasjerek nie wydający grosza i dokładnie takimi tekstami sobie sypią tam na zapleczu po każdorazowym niewydaniu grosza, czy inne sytuacje kasowe, takie jak na przykład, wiecie, że ktoś się wepchał do krótszej kolejki, więc wtedy ta jedna kobieta mówi: a dobra, to ja teraz spowolnię tą krótszą kolejkę, żeby on zobaczył, że ta dłuższa pójdzie szybciej. No i spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, by rozmawiać chyba o kasjerkach, a o Mandalorianinach. Co ciekawe, ja wczoraj na moim Instagramie zupełnie nieświadomie rzuciłem post z Mando i tak właśnie w ogóle stwierdziłem, że kurczę, brakuje mi tego Mando, tęsknię za nim i czekam na kolejny sezon, a zapomniałem, że dzisiaj wychodzi magazyn LEGO Star Wars właśnie z figurką Mandalorianina. 3 na 2021, 15,99, czyli cena cały czas bez zmian. No i przyjrzyjmy się samemu czasopismu, magazynowi. Za 2 dni swoją drogą dostajemy jeszcze świetną figurkę, jaką jest Venom. Pomimo tego, że tutaj figurka jest Mandalorianina i chciałoby się tutaj tych Mandalorian widzieć, no to jakby tak trochę średnio bym powiedział. Jest za to Vader kucharz. Jest również nowy serial na kanale Star Wars Kids Polska, tak jest, na kanale na YouTubie, gdzie leci serial Galaktyka Przygód Star Wars. Aż muszę kurczę obejrzeć, tym bardziej, że no wiecie, jak za darmo, no to prawda, ocet słodki, jak to mówią. Vader kucharz tutaj, tak jak mówiłem, nie spotyka żadnego Mandalorianina, bo ja komiks już sobie z rana przeczytałem. No, całkiem zabawny, jak to zresztą tutaj te komiksy. Troszkę jakby niezabawny dla mnie środkowy plakat, no bo mamy tutaj, spójrzcie, plakat ze szturmowcem i napisem zagrożenie. No serio, szturmowiec zagrożenie. Patrząc na to, jak oni strzelają, to chyba zatwardzenie, a nie zagrożenie, bym powiedział. Ale oczywiście o zagrożeniu i o zatwardzeniu też tu dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Jak dobrze celujesz, czyli również jakaś gierka, którą sobie możecie nawet sami ze sobą rozegrać. Przybliżenie zestawu to jest przybliżenie tego zestawu jakże drogiego, niesłusznie drogiego zresztą. No ale w sumie jakby był tańszy, to kto wie, może się skuszę, no bo jednak figi tu są spoko całkiem. Oczywiście komiksy, łamigłówki i zagadki to jest to, czego dostajemy w tym magazynie najwięcej. No właśnie, w drugim krótkim komiksie pokazuje się Mandalorian. No i mi to przeszkadza, no nie przeszkadza mi to, dla mnie spoko, tym bardziej, że wiecie, to jest jednak po prostu jakiś anonimowy Mandalorian, co nie znaczy, że zły, bo absolutnie nie, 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 nie. Jeżeli chodzi o konkurs, to niestety w tym numerze go nie ma, za to zapowiedź przyszłego świetnego numeru, absolutnie murowanego kandydata do top 7 gazetek z przyszłego roku, z tego roku, przepraszam. No a w przyszłym numerze, no właśnie, trzymajcie się, jeżeli słyszeliście zapowiedzi, to już wiecie co, Palpatine. Nie wiem, zastanawiam się, czy to już, wiecie, jest ten etap, że faktycznie te pojazdy zostały już wyeksploatowane, każdy już tam wystąpił, czy był w dwóch, trzech wersjach nawet i czy czas, żeby to były częściej figurki. Nie do końca bym sobie tego życzył, aczkolwiek jeżeli to były figurki na poziomie Palpatina, why not? Także 16 marzec, oj, portfeliki tutaj będą rozgrzane, będą. Na końcu jeszcze dostajemy pocztóweczki, a teraz przejdźmy do samej figurki. Czyli tego, co jest jednak w tym magazynie najważniejsze. A najważniejszy jest tutaj Mandalorian i oczywiście, bo teraz pewnie padnie pytanie, czy to jest dokładnie ten sam Mandalorianin, który wystąpił w Battle Packu? Uwaga, moja odpowiedź brzmi tak, tak jest. To jest dokładnie ten sam Mandalorianin z tą samą nawet pelerynką w kolorze brązowym. Tu jest wszystko jota w jotę tak samo. Jeżeli więc posiadacie tamten Battle Pack i 4 Mandalorian, to jest to, czego oczekujecie od życia, no to jakby nie ma, prawda, sensu więcej tutaj tego nabywać. Natomiast jeżeli chcecie stworzyć większą armię, zapominajmy, że to tak działa. Oni są trochę jak szturmowcy, że ich może być więcej. Oczywiście, no wygląd tutaj nie do końca powinien być ten sam, ale wiecie, technicznie rzecz biorąc wystarczy sobie dwóch jakoś hełmami zmienimy i już będą się różnili. No ale jednak uważam, że warto i fajnie można, tym bardziej za 15 zł, bo wiecie, to nie jest zwykły szturmowiec, taką armię sobie zebrać. Jeżeli czekacie na jakieś zdziwienie, no to uwaga, teraz zdziwienia nie ma, więc jeżeli chcecie się zdziwić, to nie wiem, wpadnijcie na mój kanał WTF, gdzie są podróbki czasem dobre i mogą nikogo zdziwić. No niestety mnie to trochę boli, bo oczywiście tak było w Battle Packu, ale to jest identyczna figurka, jednak nie rozumiem tej decyzji, czemu tutaj nie ma żadnej główki. Przecież to nie są żadne znane postaci, ani nic, mogli tutaj główkę śmiało dać. Jeżeli chodzi o hełm, fajnie, tutaj jeszcze wiecie, te ślady zdrapane, to nie jest, że to się zdrapało naprawdę, to takie są ślady udawane. Tutaj jeszcze widzicie te fragmenty tkaniny, które są trochę odchylone, zadrapana również zbroja na klatce piersiowej. To w gwoli ścisłości też ta peleryna, to nie jest ta tradycyjna peleryna, to jest bardziej taka kwadratowa peleryna, żeby nie było. I na pleckach również oczywiście nadruki występują całkiem zacne, ładne i z tymi odrapaniami naprawdę robią wrażenie i powodują, że no, czujemy, że ta figurka na niejednej bitwie, prawda, straciła fragment zbroi. Mamy tutaj również blasterek, aczkolwiek on jest zwykły, klasyczny, na rączkach nie ma nadruku, ale no, na litość klockowską to jest dodatek do magazynu, do czasopisma, a nie, wiecie, jakaś figurka kolekcjonerska. I naprawdę, tak jak mówię, można fajnie stworzyć sobie z tego jakąś fajną armię, nawet jeżeli macie tam zestaw, uważam, że po prostu warto. Jeżeli ta figurka za 15 zł to jest dla was mały plus, to zobaczcie jeszcze, co było dodawane. Tak jest. Cała folia, no tu jest 8 tych dodatków. Mianowicie 4 te takie na hełm na górę, których ta postać nawet nie ma, i 4 antenki. Po prostu Lego to tak pakuje i miło, że wiecie, dali nam cały blisterek, zamiast dawać tylko tą jedną antenkę, która tutaj powinna być. Mnie się to podoba, po prostu będzie fajny zapas tych elementów, które same w sobie swoją drogą około 15 zł, nie wiem, czy by nawet nie były warte, gdyby poszukać sobie na Allegro czy na Bricklinkach, więc same w sobie są już warte tej ceny, a tu jeszcze jest figurka, albo odwrotnie, jest figurka i całkiem spory zapas do naszych figurek właśnie tych antenek Czy tych wizjerów. Podsumowywując, tak czy siak, czy macie ten zestaw Battle Pack, czy nie, uważam, że warto się nad nim pochylić. Oczywiście jedni to zrobią, drudzy nie. Ci, którzy się wahają, pewnie siedzą, oglądają dalej tą recenzję, a ci, którzy byli od początku, pewnie, że kupią tą figurkę, pewnie już są w bucikach w połowie drogi do sklepu i do nich już teraz <laughs> nie mówię. Dzięki, że byliście ze mną w kolejnym filmiku na moim kanale. No, tak jak mówię, to chyba jest pierwszy, najlepszy póki co dodatek w tym roku, jeżeli chodzi o magazyn, aczkolwiek marzec zapowiada się, sami przyznacie, naprawdę wyśmienicie. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!